Dzień dobry Państwu, Kancelaria A.N.A. Niedziela. Spacer po lesie, grzybki zebrane. Proszę zobaczyć. Relaks, spokój. Jeżeli masz problemy z długami, masz problemy ogólnie finansowe, związane z zobowiązaniami, wiesz, że już od tego nie uciekniesz, nie unikniesz tego. W takie chwile jak ta, spacer, las, powietrze, jest to ogromna ulga dla twojego obciążonego umysłu. Tak, bo jesteś obciążony. Windykacja, widmo komornika, bez dwóch zdań. To potrafi cię obciążyć. Dlatego korzystaj z takich chwil, a jutro, w poniedziałek, zabierz się do swoich rzeczy z rozumem. Opanuj emocje, konsultuj swoje problemy z doświadczoną kancelarią i z nich wychodź. A takich dni jak teraz, w tej chwili, będziesz miał więcej. Łatwo się mówi, powiecie. Wcale nie. Rozumiem waszą sytuację. Wiem, jak to wygląda. Może nie chcę wam się wierzyć na tą chwilę, ale proszę mi wierzyć, nie tylko wy macie takie problemy. Czy mieliście? Jest wiele osób w waszej sytuacji. Różne sytuacje w życiu powodują, że macie problem ten czy inny, ale to wy decydujecie, jak ten problem się skończy. Dlatego jeżeli macie problem z długami, potraktujcie walkę z długami jako pracę etatową. Od poniedziałku do piątku ciężko pracujecie, żeby z tego wyjść, a w weekend odpoczywacie. Bo jak powiedział świętej pamięci ksiądz Kaczkowski, znajdźcie sobie w życiu w ciągu dnia 2-3 godziny, aby się martwić, a potem oczyśćcie sobie głowę i odpoczywajcie, cieszcie się życiem. Uwierzcie mi, z windykacją można wygrać, z komornikiem można wygrać, z długami można wygrać. Zapraszam serdecznie do obejrzenia poprzednich moich filmów. Tam będziecie mieć wiele odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Życzę spokojnej niedzieli. Kancelaria A.N.A.